To pokaż ręką w tą stronę. Jeszcze troszkę, tak? Już? Dobra. Witaj serdecznie, z nami Werlleson Martins dzisiaj.
Seja bem-vindo.
Dziękuję.
Gratulacje, bo to chyba była najciekawsza jak dotąd walka dzisiaj.
Parabéns, porque ele acha que essa luta foi a luta mais interessante desse evento até agora.
Obrigado, muito obrigado. Fico muito feliz em ter sido a luta mais interessante desse evento. E eu acho que foi, sem dúvida, uma grande reviravolta aí.
Bardzo, bardzo dziękuję za twoje słowa. Cieszę się, że tak uważasz i no bez wątpienia było to jeden z większych powrotów, jaki widziałem.
Ja dość dokładnie starałem się obserwować tę walkę i pierwsza runda według mnie była dla Patryka Surdyna, twojego przeciwnika.
Ele estava assistindo a luta com muita atenção e ele acha que na primeira round o Patrick Surdyn ganhou.
Sim. Eu acho que, para ser bem realista, o Patrick ganhou o primeiro round, o segundo round. E, tipo, a oportunidade que eu tive foi o terceiro round, velho. Então eu botei na cabeça de, mano, eu vou pra nocautear. Seja o que Deus quiser. E graças a Deus deu tudo certo.
No, prawdę mówiąc, Patryk wygrał obie, znaczy pierwszą i drugą rundę, nie ma co do tego żadnych wątpliwości. No, na szczęście w trzeciej się pojawiła okazja i z niej skorzystałem.
Więc tak obserwując tę okazję, rozumiem, że on próbował cię obalić, rzucił się w kierunku twoich kolan i skorzystałeś, że to kolanko troszeczkę podprowadziłeś w kierunku jego czoła, zamroczyło go, no i potem już było pozamiatane.
Então, esse momento foi, como foi exatamente esse momento? Tipo assim, ele tentou apegar as suas pernas, né? E aí você viu a oportunidade para entrar com a joelhada e você aproveitou a oportunidade, foi isso?
Ele, pra falar a verdade, ele entrou duas vezes do mesmo jeito.
Uhum.
Só que as duas vezes que ele entrou, ele entrou com a cabeça muito alta, não deu pra eu dar aquela saída pra trás e pular no joelho.
Uhum.
Então, a terceira vez que ele entrou, ele entrou de joelho. Como ele entrou joelhando pra minha frente, aí eu dei aquela saída pra trás, entrei ajoelhada, foi onde que pegou de encontro, ele já caiu, tipo, total apagado.
Mhm. Więc to, co się wydarzyło, to kolano. Próbowałem wykonać tę akcję 3 razy. Za każdym razem właśnie, kiedy Patryk próbował obalenia, tylko że przez pierwsze 2 razy troszeczkę inaczej ustawił głowę, więc nie było to do końca możliwe. No ale jak już za trzecim razem nadarzyła się okazja, to z niej skorzystałem i no, Patryk oberwał do tego stopnia, że nie był w stanie utrzymać się na nogach, także no raczej oberwał mocno.
W razie jeszcze raz gratulacje i zapytam od razu, czy od razu wracasz do domu, do swojego kraju, czy jeszcze tutaj trochę świętujesz w Polsce? Jakie masz plany na najbliższy tydzień?
Mais uma vez, parabéns, e ele gostaria de saber sobre os seus planos. Você está querendo voltar para casa direito ou você vai ficar na Polônia um pouquinho mais para comemorar? Como é que é?
Dziękuję.
<laughs> Eu queria. Primeiro eu vou chegar em casa, né? Vou chegar no hotel, vou ir pra casa, vou comemorar dessa vez em casa. Mas em breve espero estar na Polônia de novo lutando. A hora que a KSW me chamar, eu vou estar pronto e vou dar um grande show pra vocês novamente.
Tak, zdecydowanie chciałbym w tym momencie pojechać do domu, troszeczkę odsapnąć, poświętować kolejną wygraną, ale no jak tylko KSW przedstawi mi jakąś tam kolejną ofertę, to możecie liczyć na to, że znowu się tutaj pojawię.
W takim razie wszystkiego dobrego i mam nadzieję, że do zobaczenia.
Tudo de bom i até logo.
See you, dziękuję.
Espero.
Dziękuję bardzo.
Dzięki, dzięki.
Dzięki za tłumaczenie.
Żaden problem.